Karmię akurat ryby. Mm. No jedzcie rybki. Muszę zrobić cięcie, żeby i zrobię, będą jeść. O! Akurat. O, ale karp! Uuu. Ja tego nie widziałam, ale wy mogliście to widzieć. Zasypię. Ale karpiszon, kurde! Tam coś się gotuje. O, karpik. Jest karpik. O. Tutaj pływa. Tam coś się dzieje. Tutaj nie wiem co, ale taką mi się udało złapać ręką. Tam coś chyba. Tam nic się nie dzieje, tylko tutaj. O, będzie walić. Tam ja akurat ugryzła. Jest. Cudeńko moje. Mm. Coś tu. O, je! Co to był? To był jakiś karp. To był beret. Nie, beret się uchował? Myślałem, że wydry jest. Już zjadłem. A ja tu odkrywam jakieś tajemnice. Wydra mi ją zżarła. A tutaj się pojawia.
Co to była za ryba? Z jakiego zarybiania? Ale chyba beret. O! U. Co to kurwa jest? Co to jest? Ja odkrywam jakieś tajemnice. Co to było? Te ryby robią mi A S M R. O, ale kurde ja! Ale tajemnica. Uderz. Uderz, karpiczku. Ale tajemnica. Ale karpiszą. Tutaj mi pod nogami żrą. A te małe to mi się udało wyhodować. Co to jest? To nie jest perełka. To jest chyba beret. O, to jest... Z... Ona ma rok? Ja. Mm. Mm. Tam płynie taka. Nie, karp uderzyła. O? Pokaż się perełka. Nie wiem, czy to perełka, czy co to jest. Pa perełka. No pokaż się. Widzowie chcą ciebie zobaczyć. No walisz czy nie? Karpiku, jedz! Pokaż się. A to perełeczka nasza. Kochana. Pokaż się, perełko. Ale wielka jesteś. Mm. O, perełka. Perełka, perełka, pływa sobie perełka. Ja! Co się tutaj działo? Szkoda, że nie mam dwóch kamer, ale tu karpie walą lustrzenie. Co, koniec kabaretu? Coś jeszcze uderzy, uderzy.
Co to za karp? A nie, to jest karaś. Akurat. U, tutaj była płoć. Albo Japana. O, co to? Uderz. To jest chyba beret, ale nie wiem. Nie, to jest perełka. O, o, o. Perełka, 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 perełeczka. Nasza kochana perełka. Perełka. No uderz dla widzów. Ładna jesteś, ładna, ładna. Jeszcze tutaj pływa tu. On ma trzydzieści centów. Na takie małe bajorko. O, uderzyło ładnie perełeczka. Może paznokciem mi zaskubie. I to koniec.